W dzisiejszym odcinku wracamy do tematu z poprzedniego filmu o cenach energii, który wywołał sporo emocji. Paweł z wdziękiem ominął fakty i podsumował nas następująco. Nie straszcie ludzi, z naszą energetyką wcale nie jest tak źle. Elektrownie są stare, ale właśnie dlatego, zamiast wydawać miliardy na ich odnowienie, budujemy atomówki. Rzeczywiście budujemy atomówki, ale jakoś słabo nam idzie. Zaczęliśmy w 2009 roku, w styczniu 2010 powstała spółka Polskie Elektrownie Jądrowe z kapitałem zakładowym prawie 3 miliardów złotych. Jej właścicielem jest Skarb Państwa, nadzoruje ją pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Przez ponad 13 lat działalności spółka zdążyła wydać grubo ponad 500 milionów złotych, głównie na pensje i zwiedzanie elektrowni atomowych na całym świecie. Już po 12 latach działalności udało się jej wyznaczyć lokalizację elektrowni, co jest jakimś sukcesem. Program polskiej energetyki jądrowej w obecnym kształcie został przyjęty w 2020 roku uchwałą Rady Ministrów. Zakłada on, że pierwsze bloki jądrowe zostaną uruchomione w latach 2030-2040. Słowo klucz to zakłada. Można by je zastąpić słowami naszym pobożnym życzeniem jest. Istnieje poważne ryzyko, że podjęta już decyzja o bezprzetargowym wyborze wykonawcy, firmy Westinghouse, zostanie zablokowana przez Komisję Europejską jako podjęta z pominięciem zasady konkurencyjnego postępowania. Firma nie będzie więc mogła zacząć budowy elektrowni w terminie pozwalającym na uruchomienie pierwszego reaktora zgodnie z rządowymi planami. Nawet jeśli zacznie, to nie oznacza, że skończy. W 2017 roku firma ta nie ukończyła dwóch elektrowni, Vogtle w stanie Georgia i Virgil C. Summer w Karolinie Południowej. Poniosła w związku z tym straty na kwotę 6,1 miliarda dolarów. Trzeba pamiętać, że na te budowy miała jakby bliżej niż do nas, o jakieś 8000 kilometrów w linii prostej. W marcu 2017 Westinghouse złożył wniosek o ogłoszenie upadłości.
W 2018 roku został odkupiony przez Brookfield Business Partners. Na budowie, a właściwie rozbudowie elektrowni Virgil C. Summer brakowało zintegrowanego harmonogramu, a prefabrykowane części reaktora jądrowego po przybyciu na miejsce okazały się być wyprodukowane nieprawidłowo. Westinghouse i inni wykonawcy zlecali nielicencjonowanym pracownikom tworzenie planów mechanicznych i elektrycznych. Plany te były często błędne i skutkowały opóźnieniami, nieprawidłowymi częściami, tysiącami zmian inżynieryjnych i miliardami zmarnowanych dolarów. Początkowy koszt rozbudowy, szacowany na 9,8 miliarda, wzrósł do 25 miliardów dolarów. Teraz najciekawsze. Nieukończone bloki, o których wspomnieliśmy wcześniej, były typu AP1000. Na jakie bloki podpisaliśmy umowę z Westinghouse'em? Zgadliście, AP1000. Budowa elektrowni atomowych, niezależnie od wykonawcy, często się przeciąga i kosztuje znacznie więcej niż wynosiła pierwotnie zakładana kwota. Elektrownia Olkiluoto 3 w Finlandii została ukończona na jesieni 2021 roku z 13-letnim poślizgiem, a koszty zostały przekroczone o blisko 70%. We Flamanville, Francja, opóźnienie sięga już 9 lat, a koszty wzrosły trzykrotnie. W poprzednim filmie wspomnieliśmy budowę brytyjskiej elektrowni Hinkley Point C. Po raz kolejny przesunięto termin jej oddania. Tym razem ma to być około 2028 roku, po 11 latach budowy. Dwukrotnie wzrosły też koszty. Brytyjska elektrownia ma mieć przy tym moc 3,2 MW, a nasze elektrownie 6 MW.
Nawet jeśli u nas jakimś cudem uda się uruchomić pierwsze atomowe bloki do 2040 roku, to do tego czasu będziemy musieli łatać braki importem energii od sąsiadów, co tanie nie będzie. Już dzisiaj, bez importu, musielibyśmy wyłączać awaryjnie część odbiorców. Szacunkowo tylko w 2023 roku będziemy musieli dokupić energii z zagranicy za około 500 milionów euro.
Kolejny komentarz. Ciekawy materiał, ale jak się mają te rosnące ceny prądu rok do roku do ceny prądu na rachunkach za energię? Cena prądu 90 groszy, a na rachunkach 41. Coś tu się nie zgadza chyba. I gdzie to opłacalność fotowoltaiki? Przy oszczędności rzędu 70 zł miesięcznie na rachunkach taka inwestycja zwróci się po 30 latach. Pod warunkiem oczywiście, że ta instalacja przetrwa ten czas.
Komentarz już niedługo nie będzie aktualny. Jeśli wrócimy do mechanizmów rynkowych, ceny gwałtownie wzrosną. Jeśli natomiast politycy dalej będą ręcznie sterować cenami, skończymy jak Wenezuela. Tak czy owak, obecne ceny odchodzą właśnie do historii. Może trudno w to uwierzyć, ale liczby wskazują jednoznacznie, że znacznie bardziej opłacalne jest inwestowanie w fotowoltaikę niż w złoto. Metale szlachetne nie generują zresztą corocznych zysków, a fotowoltaika i owszem. Mikroinstalacja 50 kilowatopików nastawiona na sprzedaż prądu do sieci publicznej w przyszłym roku wyprodukuje energii za około 40 tysięcy złotych. Tymczasem koszt jej wykonania to na dzisiaj mniej niż 180 tysięcy. Zwróci się zatem za mniej niż 5 lat. Jeszcze szybciej zwróci się, gdy będzie przyłączona do firmy o dużym zużyciu energii. Wówczas firma zarobi nie tyle na energii sprzedanej do sieci, ale na energii, której z sieci nie kupi. Odpadną też opłaty przesyłowe. W realnym świecie bez tarcz i dopłat mamy najdroższą energię w Europie. W lipcu 2023 roku jedna megawatogodzina energii elektrycznej z dostawą następnego dnia kosztowała w Polsce 551 zł. W tym samym czasie w Niemczech 342 zł w przeliczeniu. Nie oznacza to niestety, że możemy po takich cenach kupować energię z Niemiec. Import jest zawsze dużo droższy niż nasza produkcja. Dlaczego więc jest tak tanio, skoro jest tak drogo? Odpowiedź jest prosta. 60% ceny energii dla gospodarstw domowych dopłacamy dzisiaj z naszych podatków. Nie ma się jednak z czego cieszyć. Każda złotówka, której nie zapłacimy za energię, zostanie zabrana z naszych kieszeni w formie podatków, cen paliwa itd. Poza tym to już było. Ręczne sterowanie gospodarką i dopłacanie do czego się tylko da kończy się zawsze tak samo. Kto nie wierzy, niech poczyta biografię Edwarda Gierka albo pojedzie do Wenezueli czy na Kubę. Projekt ustawy budżetowej na 2024 rok przewiduje, że deficyt w budżecie państwa w przyszłym roku ma wzrosnąć do około 165 miliardów złotych, a dług całego sektora finansów publicznych ma się zwiększyć do ponad 2 bilionów złotych. Jeśli dodać do tego zadłużenie pozabudżetowe, to na kolejne tarcze i dotacje szanse są niewielkie. Tylko za 2023 rok zapłacimy ponad 66 miliardów złotych samych odsetek od długu publicznego i kwota ta w kolejnych latach będzie wzrastała.
Kolejny komentarz napisał w e-mailu Paweł. Rzuciliście się na fotowoltaikę, bo był na to boom, a teraz biznes nie idzie, więc szukacie winnych. No nie zupełnie. Zajmujemy się odnawialnymi źródłami energii od 2012 roku. Kiedy zaczynaliśmy, o żadnym boomie nie było mowy, a większość naszych rozmówców stukała się w głowę na wieść, że mogą mieć darmowy prąd z własnego dachu. Ceny paneli, w tamtym czasie głównie polikrystalicznych i amorficznych, po prostu porażały. Jakoś nas to nie zniechęciło. Patrzymy w przyszłość z optymizmem, bo w 2024 roku to same ceny energii przysporzą nam kolejnych klientów. Na zakończenie prośba o subskrypcję i rozpowszechnianie informacji o naszym kanale. Trochę nam przykro, że kanał o facecie, który wypija na raz pół litra wódki, ma 1240 subskrybentów i 1,5 miliona wyświetleń. Nasz kanał jakby mniej. Pomóżcie nam to zmienić.